Hej, witajcie w przeglądzie nowego snapshota dla Minecrafta jeden kropka siedemnaście o numerze dwadzieścia jeden W piętnaście A. Niestety nie mam dla was dobrych wieści, gdyż wczorajsza informacja, która poprzedziła wydanie snapshota, wywróciła całą aktualizację do góry nogami. Niestety, Mojang nie wyrobi się z pełną aktualizacją do lata i całość podzieli na dwie części. Jednak całą sytuację omówię wam w dalszej części przeglądu. Generalnie dziękuję wam za wszelkie lajki i subskrypcje kanału. Mam nadzieję, że do końca nadchodzących wakacji na kanale będzie już czterysta tysięcy subskrypcji. Za każdego suba, jak i lajka pięknie dziękuję, a tymczasem serdecznie zapraszam do oglądania. Zacznijmy od zmiany najciekawszej, czyli trzech nowych bloków, których pojawienia się raczej nikt nie spodziewał. Mowa tutaj o blokach surowych rud. Wyglądają moim zdaniem niesamowicie. Wykorzystać je będziemy mogli w wielu budowlach, gdyż ich tekstura daje wszechstronne zastosowanie. Przykładowo bloki surowego żelaza sprawdzą się jako kupka ziemniaków. Bloki złota świetnie mogą komponować się z blokami miodu, a miedź jako ścieżka. Głównym celem pojawienia się tych bloków jest możliwość magazynowania rud, będąc na wyprawie. Analogiczna dotychczasowa możliwość robienia tego była z węgla, szmaragdów, diamentów, redstone'a czy lapisu, które po rozkopaniu od razu można było przerobić na bloki. Niestety bloków od razu na blok surowca przepalić nie możemy, a miałoby to sens, gdyż cały blok składa się z dziewięciu sztuk surowego materiału. Nawet miedź, co może być dosyć dziwne, gdyż bloki miedzi wytwarzamy z czterech sztabek. Dla formalności przypomnę, że surowe rudy to nowość z poprzedniego snapshota. Wygląda to tak, że żelazo, złoto i miedź wykopując kilofem da nam nie bloki tego, a właśnie minerał w postaci surowej. Działa na to również fortuna. W końcu da się grać na starych światach, ciesząc się nowościami, ale niestety nie da się cieszyć nowymi ogromnymi jaskiniami, podziemiami od kratki zero do minus sześćdziesiątej czwartej, gdzie występuje głównie Deep Slate, gdyż te zostały usunięte. Ma to związek z podziałem aktualizacji, o którym powiem wam więcej za chwilkę. Dystrybucja rud również wróciła do stanu sprzed nowych podziemi. Jednak na szczęście od kratki zero do szesnastej mogą pojawić się skupiska Deep Slate oraz Tuffu. Również na tych wysokościach istnieje szansa na znalezienie rud w wersji Deep Slate. Mojang udostępnił ciekawy datapack, który pozwala mieć nowe jaskinie. Jednak trzeba w tym celu stworzyć nowy świat i podczas tworzenia zawrzeć wspomniany datapack. Dzięki temu można cieszyć się nowymi jaskiniami, jednak ja póki co nie polecam grać na nim, gdyż nie wiadomo, czy w dalszej przyszłości świat się nie zepsuje.
Kozy zyskały kilka fajnych mechanik. Po pierwsze, mogą atakować wszystkie stworzenia, w tym przypadku, jak widzimy, są to creepery. Warto zaznaczyć, że te w pewien sposób boją się kóz, gdyż jak zostaną zaatakowane, to i tak nie wybuchną, by się na nich zemścić. Koza również zaatakuje stojak na zbroję. Oraz unikają chodzenia po sypkim śniegu, by się w nim nie zapaść. Zmienił się wygląd surowych rud. Dajcie znać, czy według was na plus, czy też na minus. Również zmieniło się tło w menu głównym, w którym widzimy większą część aktualizacji Minecraft jeden kropka siedemnaście. Jeśli chodzi o moją opinię, uważam, że to tło jest chyba najbrzydsze, jakie mogliśmy zauważyć od aktualizacji Minecrafta jeden trzynaście, czyli od kiedy te tła są zmieniane. Chociażby widoczne tutaj pochodnie, które wyglądają bardzo amatorsko. Możemy tutaj zobaczyć większość rzeczy, które pojawią się w tej aktualizacji, czyli geody z ametystem, nacieki, bloki deep slate, axolotle, czy chociażby miedź. Zabrakło z pewnością glow squidów, kóz, czy rzeczy z Lush Cave. Skoro już poruszyłem temat Minecrafta jeden kropka siedemnaście i tego, że w menu widzimy znaczną jego część, to wyjaśnię, o co chodzi z podziałem aktualizacji na dwie części. Wczoraj chwilkę przed wydaniem snapshota pojawiła się informacja o podziale aktualizacji. Mojang wyda ją w dwóch częściach. Część pierwsza zgodnie z planem pojawi się latem, a druga dopiero w okresie świątecznym, czyli pod koniec roku. W aktualizacji letniej otrzymamy to, co mamy do tej pory, czyli ametyst, geody ametystowe, kozy, aksolotle, glow squidy, które naturalnie będą się teraz normalnie pojawiać na świecie. Oprócz tego będzie miedź, jak i jej wyroby, bloki jak deep slate, tuff, kalcyt, gładki bazalt, nacieki jak ich bloki, które również naturalnie rzadko w podziemiach możemy znaleźć. Nie zabraknie większości rzeczy, które występować mają w bujnych jaskiniach, a to za sprawą występującego w zatopionych statkach mchu, który pozwala nam zdobyć między innymi azalie, świecących jagód znajdowanych w wagonikach ze skrzynkami w opuszczonych kopalniach. Oprócz tego jest drip leaves dostępny u handlarza, a liście azalii pewnie będą dostępne poprzez wyrośnięcie małej azalii, tak jak się to dzieje w wersji Bedrock Edition. Dalej będzie luneta, ametystowe szkło, świeczki, sakwy i tak dalej. Zagadką w kwestii pozyskania zostaje kwiat zarodników oraz Sculk Sensor. Prawdopodobnie akurat tych dwóch rzeczy znaleźć naturalnie nie będziemy mogli. Przynajmniej w części letniej tej aktualizacji. Za to na pewno w tej aktualizacji nie będziemy mieli nowych jaskiń, podziemnych biomów z bujnymi jak i naciekowymi jaskiniami, tym bardziej nie uświadczymy ciemnych jaskiń z blokami Sculk i Wardenem. Również zaczekamy na nowe góry, większą wysokość świata, jak i archeologię, która będzie całkowicie nowym systemem w grze.
Czy druga część to będzie dalej jeden kropka siedemnaście? Możliwe. Jest szansa, że w lato otrzymamy pełne jeden kropka siedemnaście, a wtedy pod koniec roku na przykład jeden kropka siedemnaście kropka pięć, zależnie ile wersji poprawkowych wyjdzie dla pełnej wersji. Również prawdopodobne jest, że aktualizacja jeden kropka osiemnaście będzie tą drugą częścią. Czym jest to spowodowane? Aktualizacja jest ogromna, zmiany są olbrzymie, a takie rzeczy powodują dużo problemów. Mojang postanowiło zamiast wydawać wątpliwie działającą aktualizację latem, wypuścić część pierwszą, a następnie pod koniec roku drugą, ale dopracowaną i zoptymalizowaną, a nie oszukujmy się. trzysta dwadzieścia kratek wysokości świata, które uświadczymy w tej aktualizacji, z pewnością może być bardzo lagujące, więc jeżeli Mojang tego odpowiednio nie zoptymalizuje, Minecraft na większości komputerów może niezbyt dobrze działać. Dodatkowo pandemiczna sytuacja na świecie też nie pomaga. Twórcom zależy, by uniknąć tak zwanego crunchu, czyli pracowania o wiele dłużej niż powinni, co z pewnością dobrze nie wpływa na efekt końcowy takiego tworu, jak na przykład aktualizacja. Jeśli uda się wydać część pierwszą w ciągu najbliższych dwóch miesięcy, to istnieje spora szansa, że już w wakacje będziemy otrzymywać pierwsze snapshoty do części drugiej z nowymi górami, jaskiniami, biomami i wardenem. Jest szansa, że w związku z większą ilością czasu na stworzenie aktualizacji, Mojang doda jeszcze jeden podziemny biom, na który zapewne wszyscy liczymy. Więcej szczegółów na ten temat znajdziecie w filmiku od Mojangu, do którego link zostawiam wam w opisie. Z mniejszych zmian i poprawek błędów. Użycie mączki kostnej ma teraz dźwięk. Na mapach kamień i deepslate miały ten sam kolor. Węgiel w wersji Deepslate nie dawał expa. Ruda złota z Netheru nie była możliwa do przepalenia na ostatnim snapshocie. Oraz bloki w ekwipunku na Creative zostały odpowiednio posegregowane. I to tyle, moi drodzy, na dziś w tym przeglądzie snapshota, jak i całym tym snapshocie. Trzeba przyznać, że wiadomość, która dotarła do nas wczoraj, nie jest zbyt ciekawa. No niestety nigdy opóźnienia nie są wspaniałe. Tym razem również. No ale cóż, jeżeli mamy koniec końców dostać naprawdę fajnie zrobioną, odpowiednio dobrze zoptymalizowaną aktualizację, to myślę, że warto te kilka miesięcy jeszcze będzie poczekać. Ciekawą kwestią jest to, że jeżeli we wrześniu odbędzie się minecon, a faktycznie druga część okaże się update'em jeden kropka osiemnaście, to już za kilka miesięcy zostanie oficjalnie ogłoszona aktualizacja Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście. Trzeba przyznać, że brzmi to naprawdę dziwnie, zwłaszcza że jeszcze niedawno cieszyliśmy się aktualizacją Minecrafta jeden kropka trzynaście, która zaktualizowała nam oceany, a tutaj już jeden osiemnaście, jeden dziewiętnaście i zaraz jeden dwadzieścia. Wow. Miejmy nadzieję, że nadchodzące aktualizacje będą równie ciekawe i równie rewolucyjne co jeden kropka siedemnaście i zapewne jeden kropka osiemnaście. Dziękuję wam pięknie za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć!